Szanowni Państwo, w nocy z piątku na sobotę polski Sejm przyjął poprawkę do ustawy zwanej tarczą antykryzysową. Poprawka do kodeksu wyborczego otwiera możliwość głosowania korespondencyjnego. Moim zdaniem jest to parcie na siłę do przeprowadzenia wyborów prezydenckich w dniu 10 maja 2020 roku. W czasie, kiedy priorytetem powinno być bezpieczeństwo obywateli, bezpieczeństwo zdrowotne, w czasie, gdy powinniśmy już przygotowywać się do niwelowania ujemnych skutków w gospodarce, jakie z pewnością nastąpią po okresie pandemii, racje polityczne powinny być odłożone na wysoką półkę. Niestety, dzięki partii rządzącej stało się inaczej. Jako prezydent Świdnicy z pełną odpowiedzialnością stwierdzam, że nie będę w stanie przeprowadzić wyborów prezydenckich ani żadnych innych w dniu 10 maja. Ma to kilka swoich powodów. Po pierwsze, nie będziemy mieli kim tych wyborów zorganizować. Dziś nie mamy ani jednego zgłoszenia do pracy w obwodowych komisjach wyborczych. Co więcej, osoby, które do tej pory pracowały w takich komisjach, już dziś zgłaszają, że nie podejmą się tego zadania w najbliższym czasie. Brak nam środków, brak nam środków technicznych. Policzyliśmy. Samo zabezpieczenie ekipy prowadzącej wybory, czyli urzędników, komisarzy, pracowników komisji obwodowych, doręczycieli, musiałoby zaskutkować kupnem maseczek za 250 tysięcy złotych. Tymczasem rząd polski przewidział na organizację wyborów w Świdnicy 52 tysiące złotych na wszystkie wydatki. Logistycznie i osobowo jest to przedsięwzięcie nie do przeprowadzenia. Potencjalnych wyborców w samym naszym mieście jest około 15 tysięcy, bo jest to grupa 60+. W całej Polsce ponad 9 milionów. Apeluję do tych, którzy decydują o terminie wyborów. Odłóżcie Państwo te wybory. Dajcie nam w tej chwili zająć się tym, co najważniejsze: zdrowiem i życiem Polaków, a w drugiej kolejności gospodarką.